1 września 1992 roku w swoim domu w Aninie zamordowano byłego premiera PRL Piotra Jaroszewicza i jego żonę Alicję. Mimo wielu hipotez wciąż nie poznaliśmy prawdziwych sprawców. Dlaczego ta sprawa do dziś pozostaje niewyjaśniona? Piotr Jaroszewicz był jedną z najbardziej znaczących postaci politycznych czasów PRL.
Pamiątkowej
Przeszedł drogę od nauczyciela do człowieka, który przez prawie 13 lat stał na czele polskiego rządu. W latach 70. Jaroszewicz był nie tylko premierem, należał do najbliższego kręgu władz PRL. Był to okres ambitnych reform, ogromnych kredytów, wielkich planów gospodarczych, ale też narastającego kryzysu. A wszystko to odbywało się pod jego nadzorem i odpowiedzialnością. Po zmianie kursu politycznego pod koniec lat 70. jego wpływy zaczęły gwałtownie maleć. Stopniowo odsunięto go od władzy, a w latach 80. całkowicie zniknął z pierwszego szeregu. Życie po dekadach spędzonych w wielkich gabinetach stało się znacznie skromniejsze. Jaroszewicz mieszkał w swoim domu w warszawskim Aninie razem ze swoją żoną Alicją, unikał mediów i generalnie trzymał się z dala od polityki. Mimo pozornego spokoju wokół jego nazwiska wciąż krążyło wiele pytań. Jaroszewicz wiedział bardzo dużo o mechanizmach działania ówczesnej władzy, o zakulisowych ustaleniach, konfliktach, decyzjach, które nigdy nie trafiały do gazet. Przynajmniej tak uważali liczni dziennikarze i historycy. I właśnie dlatego, kiedy ogłoszono wiadomość o jego śmierci, kraj eksplodował od plotek i podejrzeń. Po przejściu na emeryturę małżeństwo prowadziło bardzo ciche życie. Czasami ta prywatność przekraczała wszelkie granice. To zaczynało przypominać paranoję, która nasilała się z każdym miesiącem przed zabójstwem. W willowej dzielnicy Warszawy Anin była ciepła sierpniowa noc 1992 roku. Czas od czasu nocna cicha się przerywała szczekaniem psów. W jednym z domów mieszkał były premier PRL ze swoją żoną, Piotr i Alicja Jaroszewiczowie. Tego wieczoru sąsiedzi nawet nie podejrzewali, że tuż obok rozegra się jedna z najbardziej zagadkowych i brutalnych zbrodni w historii postkomunistycznej Polski. Związane, nieporuszane ciało Piotra w swoim biurze znalazł syn, Jan Jaroszewicz. Już później wieczorem policja odkryła martwe ciało Alicji w łazience. Kneblowanie, duszenie, wiązanie to są sposoby, w którym małżeństwo było torturowane przez wiele godzin.
Nie znaleziono śladów łamania, dlatego policja do dziś zastanawia się, w jaki sposób sprawcy dostali się do środka. Nie wiadomo też, w jaki sposób zabójcy poradzili sobie ze sznaucerem Jaroszewiczów. Śmierć Piotra nastąpiła w wyniku uduszenia paskiem, a jego żony Alicji zastrzelili ze sztucera, który należał do jej męża, celnym strzałem w głowę. Jedyne rzeczy, które zniknęły, były notatki byłego premiera. Nadszedł czas najbardziej intrygującej części wideo, a mianowicie zastanawiania się nad kluczowymi wersjami zabójstwa, które pojawiły się w trakcie śledztwa i wywołały najwięcej kontrowersji. Prawie wszystkie istniejące wersje tej zbrodni mają w jakiś sposób charakter polityczny. Od początku śledztwa założono motyw rabunkowy zbrodni. Jednak nie znajdowało to dowodów w rzeczywistości. Jaroszewicz należał do osób majętnych i w swoim domu przechowywał sporo biżuterii, cennych obrazów i książek czekowych, ale nic z tego nie zostało ruszane. Bałagan mordercy zostawili jedynie w gabinecie Jaroszewicza. To natychmiast nasuwało pytanie, czego tak naprawdę szukali napastnicy? Zamiast pieniędzy czy kosztowności z domu zniknęły prywatne notatki i dokumenty. Fakt ten potwierdził syn Jan. Piotr Jaroszewicz pracował wtedy nad książką, która miała być drugim wydaniem Przerywa milczenie. W pełni możliwe, że mając duże prywatne archiwum dokumentów i zapisków jeszcze z czasów, gdy pełnił funkcję premiera, mógł w książce napisać o tajne układy, nadużycia i przestępstwa z okresu PRL. Mroczna hipoteza, która ma swoje źródło w rozmowach, które Piotr Jaroszewicz prowadził z dziennikarzem Bohdanem Rolińskim, odnosi się do wiedzy Jaroszewicza o tzw. matrioszkach. Miał to być kryptonim tajnej operacji, w której radzieckie służby podmieniały najważniejszych polskich działaczy komunistycznych, takich jak na przykład Bolesław Bierut lub Józef Światło, na idealnie wyszkolonych sobowtórów. Cel był jeden – zapewnienie Kremlowi absolutnej, bezwarunkowej kontroli nad kierownictwem PRL. O istnieniu tego mechanizmu musiał dowiedzieć się od generała Karola Świerczewskiego. Ten z kolei miał otrzymać informacje wprost od jednego z największych wojskowych sowieckich, Georgija Żukowa. Jego potencjalnie niebezpieczna wiedza, skrupulatnie zapisana w skradzionych notatkach, musiała zostać zniszczona, a sam Jaroszewicz być usuniętym, bo informacje, które posiadał, mogły stanowić realne zagrożenie dla osób związanych z dawnym systemem. Dodatkowo śledczy odnotowali jeden niepokojący szczegół. Prawa ręka Jaroszewicza była rozluźniona, jakby pozostawiona specjalnie. To doprowadziło do spekulacji, że były premier mógł być zmuszany do wskazania miejsca ukrycia dokumentów, do przekazania informacji, a może nawet do podpisania czegoś pod przymusem. Inna teoria związana z dokumentami, które rzekomo posiadał Jaroszewicz w swoim archiwum, przenosi nas do 1945 roku i tajemnic Dolnego Śląska.
Piotr Jaroszewicz, wówczas pułkownik, dotarł do pałacu w Radomierzycach, gdzie znajdował się tajny niemiecki archiwum Głównego Urzędu Bezpieczeństwa Rzeszy. Akta, które znalazł tam, zawierały kompromitujące materiały. Listy konfidentów, informacje o ciemnych interesach oraz dowody kolaboracji z Niemcami, w tym całe archiwum paryskiego Gestapo czy rodziny Rothschildów. Najbardziej wstrząsające w tej wersji jest to, że te kompromateriały mieli posiadać także przewodnik górski Tadeusz Tec i generał Jerzy Fonkowicz, którzy później również zostali zamordowani w własnych domach. To sugeruje, że zabójstwo w Aninie było elementem szerszej, profesjonalnej operacji zacierania śladów przeszłości. Od pierwszych chwil po odkryciu ciał w Aninie śledztwo było naznaczone szeregiem błędów i zaniechań proceduralnych. Na miejscu zbrodni nie zabezpieczono odpowiednio śladów, np. zamka do drzwi, a prokurator nawet nie był obecny przy pierwszych czynnościach. To wszystko budziło podejrzenie, że celem policji było jak najszybsze zamknięcie sprawy poprzez narzucenie najprostszej wersji, zwykłego rabunku, mimo iż nic cennego nie zginęło. Sprawa była wielokrotnie podejmowana i umarzana. Choć dwukrotnie próbowano postawić domniemanych sprawców przed sądem, najpierw czterech kryminalistów w 1994 roku, a następnie trzech członków tzw. gangu karateków po wznowieniu śledztwa w 2017. W obydwu przypadkach oskarżeni zostali uniewinnieni z powodu braku wiarygodnych dowodów. To tylko utwierdza przekonanie, że za zbrodnią stały profesjonalne siły, które potrafiły zatrzeć ślady i zmylić śledczych. Po ponad 30 latach morderstwo Jaroszewiczów wciąż pozostaje jedną z największych zagadek kryminalnych III Rzeczpospolitej, często określaną mianem zbrodni doskonałej. Oficjalny motyw nigdy nie został ustalony, a cienie przeszłości, czy to wiedza o matrioszkach w Moskwie, czy sekrety archiwów Rzeszy w Radomierzycach zniknęły wraz z życiem premiera i jego żony. To, co działało się w Aninie, nie było chaotycznym napadem. Była to najprawdopodobniej operacja czyszczenia archiwów, której celem było wymazanie kompromitującej prawdy, zagrażającej nowym polskim elitom politycznym i biznesowym. A jaka jest Twoja wersja tej zbrodni? Podzielcie się swoimi teoriami w komentarzach.